Sukces jest w tym, że mnie nie wyrzucili.
Kurwa, gdzie jest ten Joda Bebo? Pierdzielony. Dobra, gramy bez niego jedno.
Dobra.
Przyjdzie, to będzie.
Tak.
Tak, jest jeden. Tylko jest jeden impostor. Nie, no, jest dwóch impostorów czy jeden?
Jeden.
Nie, jeden. Nie, jest dwóch, ale z nimi jeden, tak?
Dwóch.
Mati to mi z wenta wyskoczył.
<laughs>
Pierdol.
Jakby myślałem, że go zabiję, ale jakimś cudem mi się admin odpalił.
Ale
Ja się przesuwałem.
Mati, wiesz co, zjebałeś trochę Mati zjebałeś, bo mogłeś się bronić, nie?
No.
Like on się zaczął śmiać. Więc raczej to <laughs> by nie przeszło.
Welp Mati nie mają dowodów.
Ja się prawie zatrułem przed tym kopem.
Mogło być
Ale wiecie co, ta gra jest zbugowana, bo po raz drugi, bo po raz drugi Ale mimo ta gra jest zbugowana, bo ja mam po raz drugi visual task, bo mam te śmieci.
Po prostu mnie zgwałtujcie, that's it.
Ale tobie Visual Task
To tu pokazuje, ale inni nie pokazuje.
A, w ten sposób. Kiedyś tak nie było.
O Boże.
Było tak zawsze.
Uznajmy, że tego nie było.
Startujmy od razu z czterema osobami.
Było.
Good idea. Będziemy mieli dwóch impostorów, Among Us.
A może Wenta czyścił, taka opcja też była.
A w sumie.
Na adminie?
Ja nie wiem, jak wygląda czyszczenie wentów, więc mogłeś powiedzieć, że ty czyściłeś wenty.
Nie ma? Gdzie?
Ciało w elektryku.
W elektryku.
To ja wiem, kto to był, nie?
Mnie akurat tam nie było.
Tak szczerze.
Kto to był?
To był self-rep.
Okej. Na podstawie?
Mati był ze mną,
Poszedłem.
Ja byłem w adminie tego, to był admin? Chyba w adminie byłem z Matim. No ty byłeś koło niego, mogłeś go tam zabić, bo widziałem, bo tam byliście we dwoje w tym adminie, no ty nie zrobiłeś tego.
No tak.
Więc stawiam, że to jest Adam, bo ponieważ Sylwota zajebał.
No.
Fakt, jestem sus, bo całą grę siedziałem na lewej stronie mapy.
Ja też siedziałem na lewej stronie mapy.
Jeszcze też także.
No ja najpierw poszedłem do weaponsów, potem O2, navigation i dopiero admin.
Dobra, powiedzmy sobie tak, Mati. Byłeś z Sylwkiem w adminie, tak?
Tak.
O,
Byłeś tam we dwoje czy we troje?
Ty chyba akurat wychodziłeś?
Ja tam nikogo nie widziałem, bo jestem ślepy, ale...
Ty chyba akurat wychodziłeś, Kuba, Sylwek akurat wchodził.
A ja mówię, czy Sylwek? Okej. Sylwek szedł z góry czy z dołu?
Ja szedłem do... Nawet sam nie wiem chyba, z dołu.
W sensie...
Jak z dołu szedłeś, to jesteś czysty, bo ja byłem...
Ktoś szedł za mną i ktoś
Ja...
W sensie ja szłem za Sylwkiem.
idealnie kopiował moje ruchy i się bałem, że Adam. A tak, i ja się bałem, że ty jesteś killerem, ale mnie nie zabiłeś, więc nie byłeś.
To jest
Akurat warto się bać, że ktoś jest killerem.
I tak. No to brzmi szczerze, dla dobra gry można się poświęcić.
Prawda, Kuba?
Prawda, prawda.
Dobra, to nie wiem. Adam nic na swoją obronę nie dał, więc
Wiem.
To self-report poleciał, no co mogę powiedzieć.
No.
mógł się bronić, Simo.
Nie widziałem nikogo przez całą grę.
O, Adam niezły self-report poleciał.
O, masz kod, masz kod.
Kod masz napisałem.
Jak będzie gra, to masz mi nie patrzeć, jasne? Dziękuję bardzo.
Wyobraźcie
Jakby co, też mi możecie podać kod.
Tu masz.
Tylko serwer amerykański.
sobie, jak się zesrałem, jak ja sobie kabelki robię i mi kurwa jednorożec wyskakuje z wenta, kurwa.
Omo.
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 To brzmi jak emotka, którą Mati jest w stanie przerobić na omu.
Oddaj mi różowy, Kamil. Ja ci dam twój.
A jaki jest mój?
No, zajebisty.
<laughs> Co?
Ty, mam plan.
Kurwa, widzę.
Jaki? Kurwa zajebisty.
Kinda sus.
Dobra,
Co to za cyborg? Uuuu!
Idź.
Rich?
Lima nici.
Nienawidzę cię, życzę ci wszystkiego co najgorsze.
tak szybko.
Sus.
Czy tak szybko?
Okej.
Robiłem najdłuższego taska w grze, byłem na ostatnim etapie. Życzę ci wszystkiego co najgorsze.
No, w reaktorze robił tamten czas.
W reaktorze.
Ojoj.
Ale postęp ci się chyba zapisuje.
Gdzie ciało?
Kto poszedł w prawo?
Ja poszedłem na dół.
Ja byłem przy weaponsach, schodziłem akurat, byłem przy O2.
Tak, to z Adamem.
Ja i czerwony byliśmy w adminie. Znaczy, on później zniknął z pola widzenia, poszedł chyba w górę, ja robiłem.
Nie, poszedłem na dół, jestem koło elektrykala.
Adam jest czysty. Bynajmniej tak się wydaje.
Nie widziałem.
Znaczy, Kuba mógł mi poderżnąć gardło i ja mu mogłem poderżnąć gardło, więc no.
Dobra, to tak, poszedłem na O2, zrobiłem liście i śmieci, wchodzę do nawigacji, jest ciało Sentira.
Dobrze. Dobrze, że to akurat jego ciało. Jego ciało akurat zawsze, że dobrze leży.
Ja powiedział, że skip, nie?
Ale
Ja też się cieszę, ja też się cieszę.
<laughs> Każdy się cieszy.
Skip.
Nie każdy to wyraża.
Skip.
Skip.
A, skip, bo co mamy powiedzieć więcej? No nic.
Nie wiem, dochodzenie się robi. Wiecie.
No dobra, to nie jest z braku dowodu.
Stalinus.
Stalin? Chciałbyś mi coś powiedzieć?
Ja bym tylko chciał pokazać, że jesteś
Wchodzę do elektrykala, chcę zrobić kabelki, a tu Stalin. Nad Sentirem leży.
Okej.
Nie nad Sentirem.
Znaczy, nad Sentirem, nad tym.
Ale dobra, już ten, mogę już nie pożegnać się, salwę honorową czy coś?
No. Tym razem ty popełnisz samobójstwo, nie Hitler.
Oj, nie, nie, byczku, ja mam oddział ten egzekucyjny.
Czyli czerwonego.
Ja sobie kabelki chciałem tylko zrobić, a tu przychodzi Stalin. Przynajmniej nie jest czarny.
Plus. W ogóle zorientowałem się, że jest nowy sound effect do ejectowania.
A jest, no.
Mhm.
Kto był?
GG.
Krystian.
Angeł.
Hangeł.
Okej.
Nie byłem.
Miałeś, Krystian, trzy okazje na wygranie, nie? Tego koło liczy.
Wiem, ale
I w reaktorze ci dam idealną okazję.
Ja tak samo.
Kopię Vincenta mogę zabić, on cię mógł łatwo wykolować za to, że fejkowałeś to dwa.
No ale taski się skończyły im to, więc wiesz, no to też dobra opcja była, nie?
Sus.
Kinda.
W kafeterii różowe ciało rozjebane. Mogę powiedzieć, że Richie jest czysty.
Czekaj.
Mati jest czysty.
Mogę powiedzieć, że mogę powiedzieć, że Hangeł, Mati i
Adam jest czysty, mógł mi poderżnąć gardło kilkanaście razy na kamerach.
Najlepsze, że ja też byłem w kafeterii, ale nie zauważyłem ciała. To jest dziwne.
Stalin raczej jest czysty, ale nie gwarantuję.
Ja widziałem Matiego, jak szedł do góry kafeterii, bo wchodziłem akurat,
Ciało leżało.
No tak.
jak szedłem z kamer.
Tak, to jest prawda.
Ciało.
Mati miał akurat okazję mnie zabić w elektryku.
Tak.
Ale mnie nie zabił, zrobił
Ale...
Nie.
kabelki.
No.
Miałem tak samo, nie? Nie, Krystian z Mati mogli zajebać też w elektryku i nie zrobili tego.
Ogólnie to ciało leżało.
To ja wam powiem.
Jak wchodzisz od dołu, to zaraz po prawej było ciało.
No a ja jestem w tym, ja jestem w...
A to na pewno nie był ten Stalin według mnie.
Ja jestem w luzowany, nie?
Mati
Ale od dołu po lewej czy prawej?
po prawej powiedział. Mati raczej też to nie był, bo on szedł z lewej.
To... Tak, właśnie i nie widziałem w ogóle ciała.
Ja bym powiedział, że to jest kurde, że to jest skip vote, bo nie mamy dowodu.
Imo skip.
Ta.
Ej, czy wenty z kafeterii prowadzą do nawigacji?
Mogą.
Mhm.
Do nawigacji chyba do admina. Hmm?
To tak długo się w tym O2, od początku praktycznie alarmu. Ktoś wszedł. Znaczy widziałem, jak trzy osoby wszedły do O2 w momencie, w którym tam jedna osoba siedziała od początku alarmu. Kto to był?
Nie od początku alarmu, to byłem ja.
Dobra.
Biegłem tam z Medbaya, dopiero dobiegłem.
I dlaczego fejkowałeś O2?
<laughs> Dlaczego fejkowałeś? Nie fejkowałem, tylko źle wpisałem jedną cyferkę.
Nie mówię do ciebie, tylko mówię do Krystiana. Mówię do Hango, czemu on... Pytałem się ciebie.
I ja weszłem od kokpitu.
Wszyscy, bo on tam miał tyle okazji do
Tak? Ale ja...
Ja weszłem jako drugi do Medbaya, jeśli chcesz wiedzieć.
zabicia mnie.
Dobrze, ja się pytam, kto wszedł pierwszy do O2. Znaczy kto...
Ja.
Ty wszedłeś, Kamil, tak?
Sentir. Tak.
Kto tam w środku stał?
Kto?
Ktoś w środku stał.
Ale gdzie w środku?
Był Krystian, byłem ja, był Krystian, byłem ja.
O2.
Nie, ja wszedłem pierwszy.
W O2 siedziała jedna osoba i tam siedziała od początku alarmu. Ja to widziałem na tym.
Kuba, gdzie miałeś downloada?
To nie wiem, ja nikogo nie widziałem, to chyba, że wskoczył do Wenta, wiesz?
Miałem w adminie downloada. <clears throat> Później, znaczy...
Uploada znaczy.
No, uploada miałem.
Kto siedział w Electricalu cały czas?
Ja teraz byłem w elektryku, robiłem trzy taski.
Ale akurat tam osoba ta, która była w Electricalu, to no spokojnie, bo tam widziałem, że schodziła z kamer przez
A, to
Kuba, gdzie miałeś uploada?
innym adminie.
Mi się wydawało ogólnie, że ja dużo razy widziałem tego Serpi z Pipi.
Sentira.
I koło kokpitu jak chodził.
Ja patrzyłem, czy ty jesteś legit i jakoś mnie nie zabijesz, więc jesteś git chyba, tak mi się wydaje.
Ten Sylwek mógł koło mnie przejść, znaczy przychodził koło mnie trzy razy, mógł mi trzy razy poderżnąć gardło. Tak samo.
Kamil, gdzie ty poszedłeś, jak widziałeś nas w elektrykalu z Adamem?
To ja poszedłem do kamer, tam miałem misję i kabelki obok kamer miałem. Potem
Jaką misję miałeś w kamerach?
ten przełącznik, potem pobiegłem do Medbaya i w Medbayu mi się włączył alarm i pobiegłem do alarmu, do O2. I do O2 dobiegłem pierwszy.
Okej. Pierwszy?
Pierwszy dobiegłem do O2.
Z Medbaya trochę sus i no dobra, skip.
Mało tasków zostało, także raczej nie zdążą nas zabić, tak.
Raczej impostory już przegrały. Kamil jest chyba sus.
<laughs>
A, no pięknie.
<laughs>
Znaczy myślę, że to personalne było po prostu głosowanie.
Lubię to.
Ogólnie admin panel, Kuba.
Mati czysty na razie.
Mati i Adam to raczej nie, prawie na pewno nie byli, bo obaj byli w...
Kamil, gdzie jesteś?
Teraz jestem na kamerach, dopiero na kamery wszedłem. Byłem w adminie na samym początku.
Ja chyba mijałem Rich.
W adminie...
Wchodziłem do tego, do silnika, do tego, kurwa. Do tego, co jest całkowicie po lewej stronie, po środku.
Silnik, dobrze mówisz.
Tak.
Jakby mnie chyba z trzy osoby mogłyby uczyścić. Jedną jest Kuba, drugą jest Eli i ktoś jeszcze był w tym.
Stalin, ty wchodziłeś od góry? Ty wchodziłeś od góry teraz?
To do mnie czy do kogo było?
Do ciebie.
A, ja dołem wchodziłem.
Mówię Stalin.
Wyszedłem z admina, przyszedłem dołem i doszedłem do tego, ale to nie... Ale jakby mnie mogą z dwie osoby oczyścić, że wychodziłem, kiedy były jeszcze trzy osoby w adminie.
No to póki co Sentir najbardziej sus.
No.
Nie wiem.
Ja.
Ja byłem po lewej stronie i przed chwilą minąłem Kamila i Hangeu. Tak
Jak
Mhm.
mi się wydaje.
ja szedłem z admina dołem do właśnie kamer, to jedyne kogo widziałem po drodze to w storage'u ser z Pipi. Tylko tyle. A potem jeszcze was dwóch, potem jeszcze dwie osoby przy kamerach, ale nie pamiętam kogo.
Ja mogłem być przy kamerach, bo mówię, byłem naprzeciwko kamer w tym. Szłem do... Kurwa, co tam jest?
Silnik.
Reaktor czy coś?
Kto cały czas był w nawigacji, bo patrzyłem na adminie, że ktoś stał cały czas.
Ja byłem na początku, musiałem zrobić tam dwa taski.
Okej.
Potem wyszedłem tam chyba Vincent albo ktoś i go pilnowałem, żeby ktoś go nie zajebał.
Co tu się odpierdoliło?
Generalnie, no Sentir tak się nie robi.
Kamil jest trochę sus.
Ale wy jesteście kurwa? Tam były trzy osoby żywe, czyli dwóch impostorów.
Kamil jest trochę sus.
Tak trochę Sentir.
Imo Sentir.
Czyli jest to Eli i jest to kurwa Amazon Box.
Że przepraszam, dlaczego?
Moim zdaniem to jest Sentir.
No, to było jest.
Jakby tak, Elino to chyba był...
Trzy osoby były w adminie, kto? Jak wszedłem.
Ja byłem cały czas w adminie, bo nie miałem już tasków.
To się wypowiedz, bo to się wypowiedz.
I dwa ciała leżały. Dwóch rozjebało, dwóch impostorów.
Moment. Ja ich nie zauważyłem?
Stalin był.
Nie wiem, może w tasku byłeś.
W sensie byłem, no, w tym adminie,
Jak ja wszedłem, to od razu ciała upadły.
Okej.
Dobra, ja mam pewne podejrzenia.
Względem?
Ja byłem z Kamilem i Vincentem w elektryku i nagle Kamil się tak dziwnie zatrzymał i poleciał ten O2.
Bo ja mam wszystkie taski zrobione ogólnie. Od dłuższych rund. I ja szukam po prostu ciał.
Też nie
Moim zdaniem Kamil jest sus.
Jak dla mnie to od buta możemy zagłosować na Stalina. Chuja wali od początku.
No chciałbym zauważyć, że mogłem kilkanaście razy zabić Adama, ale tego nie zrobiłem.
Wchodzę do admina, stoją trzy osoby i dwa rozjebane ciała. Po czym zgłaszam, podchodzę, zgłaszam ciało i rzucasz winy na mnie.
No bo ty tam spałeś, chłopie. To...
Tak, i rozjebałem dwie osoby.
No dwóch nie, no to w sumie faktycznie ktoś jeszcze musi być.
Ej, dobra. Komu task został? Bo chyba jeden task został.
Właśnie jeden task został, to raz
Stalin. Wot Stalin. No to po chuju, GG.
Well.
Ale dałem wołta.
Ktoś, kto ma taska, niech szuka po niego, zapierdala.
GG.
Okej.
O, to tak.
Twoja siostra nie miała taska zrobionego.
Kto był?
Co jest?
Dlaczego ty hit? Halo?
Czemu przegraliśmy?
No bo Taski się zaliczy.
Stalin.
Było blisko.
Nie, czemu? Taka
Ej, mogły zagłosować na Kamil, byśmy wygrali.
To był poza Sylwkiem.
Ja.
A, no to się dobrze mówi.
A by the i w ogóle...
Chodził dziwnie koło kokpitu, dziwnie chodził w tą i z powrotem.
W ostatnim meczu?
Dawaj Amazon.
W ostatnim to już mam taski wszystkie zrobione. <laughs> Według tego, co mówię.
Dobra. Sus.
Gdzie ciało?
No w nawigacji. Znaczy nawigacja to jest chyba, no chyba to jest nawigacja, no tam po prawo maksymalnie.
Myślę, że Kuba jest czysty.
Ja widziałem Richiego, on na pewno tego nie zrobił, bo nie zdążył.
Powiem,
Ja byłem w elektrykalu.
Ktoś wentował, to jest pewne.
Nie wiem kto.
Stalin, ty nie wchodziłeś do admina przypadkiem?
Ale mnie Richie widział i ja wychodziłem, żeby robić taski w Electricalu.
Nie wiem, były dwie osoby w nawigacji, później jedna i później znowu dwie i raport poleciał.
Mnie Kuba mijał, więc ja tego nie zrobiłem, bo nawet nie byłem w nawigacji.
Ja byłem w nawigacji, ale mnie wyjebało z gry.
No nie byłem. Ta,
Przecież ty jesteś martwy.
Jesteś martwy, więc to też.
No, ale mnie ktoś zabił, więc...
Wow!
Wow. Imo skip, no bo no co mamy zrobić, no.
Moim zdaniem skip.
Imo ktoś nieźle sobie wętnął, nie? Tyle powiem. Ktoś dobrze wenty czyści. Ale ten ktoś długo wentów sobie nie poczyści. Oj, nie, nie.
Ciao.
Weaponsy.
Gdzie?
Dobra, i moja z Richim staliśmy na tego, na kamerę.
Weaponsy gdzie są?
Weaponsy, no tam gdzie w asteroidy strzelasz.
Prawy górny, prawy górny.
Adam jest czysty raczej.
No.
Richie czy
Ja teraz jestem w adminie i w storage'u się drzwi zamknęły, tak tylko powiem.
został Adam, Kamil i Mati.
Ja szedłem robić chyba uploada w weaponsach i szedłem dołem przez nawigację, bo miałem tam czyszczenie wenta.
Ja byłem w elektrykalu i potem z niego wychodziłem.
Czyszczenie wenta, mówisz?
Stalin był na ten, był na samym dole ten pokój. Po prawo.
Komsy czy shieldsy?
Tak, komsy, komsy.
Dobra. Bo tam divert power miałem.
Ej, dobra.
To może być Stalin.
Kuba, ty ze mną na kamerach stałeś, tak?
Mhm, no.
No to...
Jesteś.
Z nawigacji jest went do weaponsów, tak?
No.
To by się by zgadzało w sumie.
Ej, bo mi się wydaje, że Kamil szedł tam do góry, od nawigacji szedł do góry.
Mi też właśnie, nie? Widzę, że to jest Kamil i Stalin ewentualnie.
Ja do nawigacji nie poszedłem. W kafeterii byłem.
Ale byłeś po prawej stronie po prostu byłeś i poszedłeś później do góry, do weaponsów.
Kamil, gdzie jesteś w tym momencie?
Nie. W kafeterii u góry.
Czekajcie, gdzie był tego?
Trochę sus.
Gdzie leżał...
To już jest trochę sus.
Z lewej strony.
Al...
Gdzie był Wołt? W którym miejscu?
Co?
Gdzie był Wołt? Poleciał?
W tym, na weapons, w weaponsach na steroidach.
No to Adam nie, no to Adam nie będzie, to zostaje
Adam
Dobra.
Kamil, Mati...
nie będzie.
Dobra, ja bym powiem tak, albo Stalin, albo Kamil.
Ja powiem Kamil. Powiem, że Kamil.
Ale są dwa chyba.
Ja nikogo tam nie widziałem, szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć.
No dobra, no. Ja powiem, że Kamil albo self-report poleciał.
Ja robię skipa.
Ja też
Bo
Bo
skipuję.
mógł Stalin ten wentami polecieć, bo by poszedł do nawigacji, albo Kamil, bo poszedł do góry po prostu, do weaponsów.
nie jestem pewien.
Kamil i Mati.
Gdzie ciało?
W reaktorze. Kamil i Mati raczej.
Wchodzę do silnika.
Chwila, chwila, chwila.
Filip rozpierdolił typa i zgłosił od razu.
Co?
No, właśnie coś mi się tak wydaje, no. Bo widziałem, jak szedł na lewo, nie?
Kuba jest czysty na pewno.
Kuba, widziałeś mnie, jak sprawdzałem tego.
Sprawdzałeś elektryczny.
Elektrykala.
Tak, mogłeś mnie odrąbać, ale mamy dwie opcje.
I chyba w ty...
Albo chciałeś tego, zachować sobie alibi, albo po prostu nie miałeś cooldownu.
Też mi się wydaje, że to może być Stalin, bo jak na adminie byłem, to movement miał szybki w jednym momencie.
Ale no, nie masz pewności, że to ja byłem na adminie w takim...
Ostatnio też byłeś podejrzany.
Mamy pewne.
Ty też byłeś podejrzany ostatnio, a teraz szedł.
Ale słuchaj, dlatego jak cię wypierdzielimy, to wypierdzielimy potem Kamila.
Ej, wiemy, że albo Kamil, albo Stalin. Albo obaj.
Ale nie, Adam.
A co z tym Matim właśnie?
Mati, co ty chciał siedzieć w ogóle?
Mati z Kamilem szli z reaktora.
No ja szedłem cały czas za tobą z storage'a, wchodzę, stoisz nad ciałem i je zgłaszasz.
Chyba. Nie byłeś chyba ze mną w storage'u. Kuba był ze mną.
Ja szedłem cały czas za tobą ogólnie. Wchodzę do silnika i stoisz nad ciałem rozjebanym. Widzisz mnie i zgłaszasz ciało.
Nie byłeś za mną, bo nie byłeś za mną, bo byłem w adminie z Kubą i z...
Ale chwila, moment. Mówisz, że Kamil szedł z Matim, tak?
Bezpośrednio za tobą nie byłem.
Kamil szedł z Matim z reaktora.
Od góry.
Jakby my byliśmy chyba wtedy w elektryka...
Lewy gór, po prostu z lewego górnego rogu idziesz, tak?
Czekaj.
No z lewy górny róg po prostu schodzili, tak?
No szli jakby z kierunku reaktora, w sensie jak jest elektryka, to pod elektrykalem jest korytarz i szli z silnika do storage'a w takim kierunku.
Nie byłem w silniku.
Zacznijmy od tego, że Mati był po prawo, nie? Jakimś cudem się znajdował po lewej stronie potem. Ja stawiam, że on chyba wentował Mati. Więc to jest Mati i Stalin. Takie jest moje podejrzenie.
Teraz zobaczymy.
Nie zobaczymy, bo jest tego.
Jak źle zagłosowaliśmy, to
Jesteście głupi. Jesteś po prostu głupi.
Unloko.
GG.
A.
Dobrze, dobrze podejrzewaliście.
Mówiłem! Mówiłem!
Od początku mówiłem, że to Kamil.
<laughs>
Mati to widziałem, bo wentował, nie?
A ja mówiłem, że to Kamil z tym. Kamil z Matim.
W sensie,
Znaczy Mati to widziałem, bo wentował, ale kurde, to co nie był. Okej. Jestem lekko confused.
ja nie potrafię być impostorem, dlatego siedzę cicho.
Dobrze, że ty mówisz, nie? Przynajmniej na przyszłość będziemy wiedzieli.
<laughs>